Patrząc na to, co dzieje się w świecie, tęsknimy za prawdziwym pokojem, zarówno tym w wymiarze zewnętrznym, jak i w wymiarze wewnętrznym. A może nawet bardziej za tym pokojem, co w nas, co w naszej duszy się rodzi. Przypominamy sobie Maryję kładącą Jezusa w żłobie. Ona nie zatrzymuje Go tylko dla siebie, czyni Go dostępnym dla wszystkich. Daje nam Syna, który niesie nowy porządek do świata. Bóg jest z nami, nie jesteśmy sami. Ileż to rodzi pokoju i ukojenia w naszych skołatanych sercach. Życie człowieka i świat zmieniają się na lepsze, gdy jesteśmy dostępni dla innych, kiedy my niesiemy dobro i kiedy pokój niesiemy, wtedy naśladujemy Maryję. Z różańcem w dłoni bądźmy zwiastunami Chrystusa. Modlitwą rozpraszajmy mroki lęku. Nieśmy Jezusa z Maryją tam, gdzie On jeszcze się nie narodził. A jest wielu takich ludzi, wiele serc, które czekają na światło, na pokój, na umocnienie. Maryjo, co trzymasz w swych dłoniach Jezusa i mnie Go chcesz dać. Pomóż, bym i ja, jak Ty, niósł i dawał Jego serdeczną bliskość każdemu, kogo napotkam na mojej drodze. Matko, cierpliwie bądź ze mną. Stanowczo podprowadzaj mnie do Syna. Wskazuj na Niego.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.